Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym i dzisiaj wspólnie pooglądamy sobie stare laski.
Do mnie pijesz?
Lubi pani oglądać stare laski?
Może w puszczy będą fajne.
Stare lasy jakieś są podobno w Puszczy Białowieskiej i my tam dzisiaj sru na rowerach.
Burdel na kółkach.
Coś tu dźwiękowo nie za specjalnie, bo tam pan kosi. Się pojawiła teoria, że kosi co?
Trawę na żubrówkę.
Trawę na żubru.
Trzeba zapytać żubra, czy to ta trawa.
No to trzeba tam obadać, bo to droga trawa jest podobno.
No,
W Holandii takiej nie mają drogiej. No to jazda! Nic prawie nie ujechaliśmy, a już jesteśmy w Puszczy Białowieskiej. Takie wycieczki to ja lubię. Jak na razie żubrów nie ma, ale może chociaż są jakieś kleszcze.
to trzeba poszukać.
Ja nie wiem, jak kleszcze wyglądają. Jak z tymi kleszczami.
Bardzo dobrze w tym roku. Dużo.
A jedziemy w ogóle trasą Green Velo chyba. To już taki największy standard, jaki może być. To jak już przy standardach jesteśmy, to ja może zaraz zaśpiewam jakiś standard. O!
Pyta kelner, co ma podać, mówię 3 piwa.
Fred Standard i William Cox tak śpiewali kiedyś.
Patrzę, a ten pierdolony przyniósł tylko 2.
Więc już lepszego standardu niż Fred Standard nie znajdę.
Więc ja mu raz kosę w brzuch i już dalej, wiecie. Do budy!
Żubrów nie ma, ale jest kuzyn żubra, bizon. Na zdrowie. Pani co tu leśniczówkę znalazła, tak?
No, leśniczówka, leśniczówka. Pierwsze piwo.
No dobra, mamy to za sobą. Widzieliśmy zwierzaki. Tak patrzę na tego jelenia, to aż się zrobiłem głodny.
To tu jest jeleniem.
Takie ładne stworzenie. Amciu, amciu. Tu dopiero mamy atrakcję, proszę bardzo. Ale się działo, nie? Myślałem, że to nigdy nie nastąpi, ale ktoś wreszcie się zesrał na mój widok. Chyba ze szczęścia, nie?
Nie byle kto, ale taka niezła sarenka. Nóżki ładne.
Halo, halo, replay. Tu co? Hello everybody, to się zesrasz? Ten jakiś niemrawy. Halo, halo, halo. A tu co mamy?
Żubronia.
A żubroń wygląda tak. O, tam jest gdzieś. O, tam. Gili, gili, gili. Tam gdzieś jest łoś.
Ale łoś to chyba do toalety by nie iść.
Umyć się.
Trochę wali.
Trochę wali od łosia.
Żeby takie bardziej eleganckie.
A żubry są kulturalne i przychodzą się oderżnąć tu. Pani sprawdzi, czy jest jakiś żubr w środku. No i co, fajne to było?
Tak, najbardziej mi się ptaszki podobały.
Poszliśmy oglądać żubry, a pomiędzy żubrami latały ptaki i tutaj pani najbardziej podobały się te ptaki, tak? Białowieża! A w Białowieży przechodzimy na tryb pieszy.
I bawimy się w podglądaczy profesjonalnych, żeby nie było.
Co tam pani znalazła? Nie uwierzycie, ale w Białowieży są kaczki. Tak?
Tak.
Udało się namierzyć kaczkę. Co?
No są. <laughs> Jest ich nawet kilka.
A tam co?
A tam? Kura.
Tada! Żeby nie było, ja też coś znalazłem.
Żubróweczka, napój na bazie żubra. Nie wiem, no zawsze się waliło z sokiem jabłkowym i tyle. A tu pędy sosny i co? Sok brzozowy. Kurde, dobre. Za dobrze mi to smakuje. Jest już dzień następny, a my kontynuujemy serię zabiegów zdrowotnych. Teraz się napromieniujemy, bo jesteśmy w miejscu mocy.
Bez przemocy.
Miejsce mocy, czyli polski Czarnobyl i polskie Stonehenge w jednym. No jest promieniowanie, no i są takie kamulce. I one są niby w jakimś tam kręgu czy czymś. Kamiennym kręgu. Ale mi teraz naszło, żeby obejrzeć w kamiennym kręgu. Oglądałaś? Niewolnica Izaura i w kamiennym kręgu to dwa najlepsze seriale ever.
Zaraz po Star Treku.
To gdzieś tutaj jest. Tutaj jest ten krąg. Tu jaki kamulec. Tu dopiero napromieniuje nas. Ach. Jak tu taka energia, to ja od razu sobie i telefon podładuję może. Jak będzie 100%, to ruszamy dalej. Jeżeli przyszedłeś po mądrość i wiedzę, pytaj, a będą ci odpowiadać. Trzeba zaraz się zapytać.
Gdzie tu jest najbliższy kebab? Ja się pytam. Gdzie jest odpowiedź?
Kebab w cienkim cieście.
Nie, nie działa. Nadal nie wiemy, gdzie tu jest najbliższy kebab.
Po nocach mi się śni.
No i nie dowiedzieliśmy się, gdzie jest najbliższy kebab, ale wiemy, gdzie jest najbliższe jezioro. Jezioro Topiło. A na jeziorze Topiło atrakcje ptasie. Nie uwierzycie. Łabędź. Tak?
Tak.
No, to by na to wpadł, że na jeziorze Topiło może być jakiś łabądek.
Dla mnie to wielkie zaskoczenie.
Tu jest tak pięknie, że aż bym se siurka zamoczył. Ale jest zakaz, no, żeby ryb nie gorszyć chyba.
Żeby mi przykro nie było.
Tak, bo to przykry widok może być bardzo. Kolejne miejsce mocy, gdzie można baterię naładować. To ładujemy. Jakieś kornik świerkowe. Dobre te świerki białowiejskie. Hajnówka! Dobra, już na mecie. Jak te stare laski?
Niezłe jak na swój wiek. Osobowością nadrabiają.
Nawet daje radę ta Puszcza Białowieska, nie?
Może być.
Karaszowy oddychnuli?
Da.
Da.
Da. Albo nie da.
Żeby kupić dobry salceson, trzeba dać 20 zł. Dobry salceson jest wart 20 zł. Politycy skóry rosół jest naprawdę wyśmienity. Malkontenci.